Halo?
Witam serdecznie.
Halo? No witam.
Jestem wirtualnym konsultantem i dzwonię ze spółki. U pana w regionie w najbliższych dniach będą organizowane wzroku i w ramach tej akcji otrzyma pan zupełnie za darmo prezent w postaci okularów korekcyjnych. A ponieważ to wydarzenie jest dedykowane tylko dla mieszkańców niektórych regionów, dlatego chciałam się upewnić, jest pan mieszkańcem województwa dolnośląskiego?
Ja wie pani, ja w śmietniku mieszkam.
Akcja jest prowadzona na terenie całej Polski, dlatego proszę mi powiedzieć, do jakiego miasta się dodzwoniłam.
Yy, to jest śmietnik, śmietnik, takie żółte kontenery.
Proszę chwileczkę poczekać, już sprawdzam. U pana w regionie oczywiście też będzie prowadzona ta akcja i jak najbardziej ma pan prawo wziąć w niej udział. A jeszcze dodam, że ma na celu przede wszystkim poprawić komfort pana życia, jak i również zapobiegać chorobom oczu. I do osiemdziesiątego roku życia jest możliwość już całkowitego wyleczenia niektórych schorzeń, a ponadto, jak podaje Urząd Statystyczny, najczęstsze problemy ze wzrokiem mają osoby, które ukończyły właśnie czterdziesty rok życia. Dlatego też chciałam się upewnić, pan jest z tego przedziału wiekowego, tak?
Yy, ja mam, wie pani, sto lat.
Pozwolę sobie zapytać, ile ma pan lat?
Nie no, żartuję, piętnaście. <laughs> Mama. Mama akurat poszła.
Rozumiem, oczywiście. Do widzenia.
Mama po zakupy wyszła. Jak do widzenia? Ja chcę nagrodę. Jak do widzenia? Masakra.